Cześć kochani, bardzo często dostaję od Was przeróżne pytania odnośnie mojego septum, czyli kolczyka w nosie, i prosiliście, żebym nagrała film ze wszystkimi ciekawostkami o tym przekłuciu, tak więc dzisiaj przychodzę do Was i będę o nim opowiadać. Prosiłam Was też na Instagramie, abyście od siebie jeszcze dorzucili jakieś pytania, jeżeli coś Was ciekawi, i dzisiaj na te pytania odpowiem, ale oprócz tego zrobię sobie jeszcze dwa nowe przekłucia, które zobaczycie później. W ogóle taka ciekawostka, bo część z Was może nie wiedzieć, miałam robione septum dwa razy, także dwa razy mi się goiło na dwóch różnych kolczykach, więc można też powiedzieć, że mam trochę większe porównanie niż osoby, które mają jedno przekłucie i goi im się to na jednym kolczyku. Było to spowodowane niestety tym, że trafiłam do jednego studia piercingów w Warszawie. Nie powiem konkretnie do jakiego, nie chcę też tutaj tak bezpośrednio no wiecie. W każdym razie trafiłam do miejsca, w którym poprosiłam o zrobienie septum, pokazałam zdjęcie i powiedziałam, że finalnie chcę nosić septum 8 mm i żeby wystawało one z nosa, no tak jak teraz aktualnie u mnie to wystaje. I piercer wtedy mi powiedział, że okej, tak zrobimy, ale na początku włożymy Tobie podkówkę nie 8 mm, a 10 mm, bo na tym się lepiej zagoi. No i ja temu piercerowi uwierzyłam, także mój pierwszy kolczyk to była 10 mm podkówka i w momencie jak już mi się zagoił po około 2 miesiącach, postanowiłam wymienić go na kolczyk 8 mm. No i kiedy już ten kolczyk wymieniłam, to się okazało, że on praktycznie nie wystaje z nosa. On w ogóle gdzieś tam mi się chował, dlatego że moje przekłucie było zrobione zbyt wysoko. Na pewno za wysoko na kolczyk 8 mm, takich nosić nie mogłam, ale też czas gojenia na takiej podkówce dużej był masakryczny. Ja co chwilę gdzieś tam przez przypadek tak ręką zahaczałam, tu gdzieś coś, nie wiem, odganiałam muchy, cokolwiek i co chwilę dotykałam tej podkówki i tak sobie nią stukałam do góry i to tak bolało. No i przecież musiałam się z tym tak męczyć 2 miesiące, dopóki mi się ten nos nie zagoił. No i wyobraźcie sobie moją minę, jak po 2 miesiącach męczarni z takim za dużym kolczykiem wymieniłam w końcu na malutki, taki jaki chciałam mieć i nagle się okazuje, że nie ma go, nie widać, nie wystaje i moje septum jest brzydkie. A że ja jestem perfekcjonistką i dla mnie każdy milimetr po prostu ma ogromne znaczenie, to ten kolczyk 10 mm był dla mnie za szeroki, nie podobał mi się, choć dużo osób w sumie nie widzi różnicy między ósemką a dziesiątką, ale ja widzę ogromną. <laughs> Także ja stwierdziłam, że nie, wyciągam ten kolczyk, nie podoba mi się, ale nadal chciałam mieć taki malutki 8 mm, Więc przebiłam sobie nos drugi raz, ale tym razem już w innym studiu. Nie znałam wtedy jeszcze żadnego dobrego w Warszawie, bo nie miałam poleceń, więc pamiętam, że napisałam do jednej osoby na Instagramie, która właśnie miała taki malutki, ładny kolczyk. Zapytałam się, gdzie przekuwała i ona powiedziała, że w Krakowie, więc ja specjalnie jak byłam w Krakowie, to pojechałam do tego piercera i był to MB Piercing, swoją drogą bardzo polecam. No i on mi powiedział, że rzeczywiście miałam zbyt wysoko to przekłucie jak na 8 mm kolczyk i on zrobił mi ponowne przekłucie i tym razem już jest dobre. Jak widzicie, w tym momencie mój kolczyk ma 8 mm i jest idealny, właśnie taki, jaki chciałam. Ale że do Krakowa jest bardzo daleko, bo mieszkam pod Warszawą, no to ciężko, wiecie, za każdym razem jeździć do Krakowa, jeżeli chce się jakiś nowy kolczyk. Ale na szczęście już znalazłam odpowiedni salon piercingu w Warszawie, który z ręką na sercu mogę Wam polecić. Jest to Arif i kilku moich znajomych już się tam przekuwało, także wiem, że wszystko jest ok. I tak samo kilku moich znajomych przekuwało się w tym poprzednim salonie i u każdego jest nie ok. Ale no, jak już mówiłam, nie chcę dokładnie mówić, jaki to jest salon. W każdym razie, jeżeli szukacie jakiegoś dobrego salonu piercingu w Warszawie, no to polecam Wam Arif. Jeżeli chodzi o pielęgnację takiego świeżego przekłucia, to ważne jest, aby 3 razy dziennie przemywać go solą fizjologiczną. Najlepiej kupować sobie w aptece właśnie takie malutkie fiolki soli fizjologicznej, one kosztują kilka groszy. Wylewacie sobie to na patyczek do ucha i delikatnie tym patyczkiem przemywacie świeże przekłucie. Z takich ciekawostek odnośnie septum, o których ogólnie mało się mówi, jest na przykład to, że septum potrafi śmierdzieć. Myślę, że często ludzie się tego wstydzą i o tym nie mówią, ale tak, to potrafi dać zapach takiego, nie wiem, starego sera. Nie wiem, czy czuliście kiedyś zapach z takich zwykłych przekłuć, od zwykłych kolczyków. No to w nosie wydziela się dokładnie to samo, dlatego trzeba je przemywać. Aczkolwiek powiem Wam, że ja septum mam już ponad 1,5 roku i ostatni raz czułam to z rok temu. Wtedy miałam jeszcze w miarę świeże przekłucie i co prawda już było zagojone, ale zdarzało się, że właśnie wtedy najczęściej czułam ten zapach, kiedy jakby moje septum było zagojone, ja je myłam jeszcze wtedy raz na tydzień bodajże, czasem raz na 2 tygodnie i zdarzało mi się właśnie poczuć to, ale to nie był taki zapach, że czuło się to non-stop, całymi dniami i tak dalej. Tylko w momencie, kiedy ja to septum gdzieś tam dotknęłam, przekręciłam, to właśnie wtedy czułam ten zapach.
No ale teraz ja już mojego septum nie przemywam. Przemywam je tylko w momencie, kiedy zmieniam kolczyki, a zmieniam je raz na wiele miesięcy. No i od roku nie czułam tego zapachu, więc nie wiem, być może ono się pojawia tylko przy takich świeższych kolczykach, ale miejcie tego świadomość, że ogólnie się pojawia. Kolejna ciekawostka. Nigdy nie słyszałam, żeby ktokolwiek o tym powiedział, naprawdę nigdy. I jest to taki śmieszny fun fact, że jak piję coś z puszki, to potrafię zahaczyć kolczykiem o ten kapselek. Co prawda nie jest to bolesne, jakoś nie zahaczam mocno, to mi nie ciągnie, ale potrafi tak śmiesznie pstrykać. Może zaraz jak nagram ten film, to skoczę szybko do sklepu i pokażę Wam, jak to wygląda, bo naprawdę nigdy nie słyszałam, żeby ktoś o tym wspomniał, żeby ktoś mówił, że tak się dzieje i nikt nigdy chyba tego nie pokazywał, więc spróbuję Wam to pokazać. Kolejna rzecz, która ciekawi wiele, wiele osób, to smarkanie. Jak wydmuchać nos z kolczykiem? Tak jak zwykły nos. Nie ma tutaj naprawdę żadnej różnicy jak dla mnie. Wydaje mi się, że tak jest dlatego, bo ten kolczyk jest tutaj bardzo blisko zrobiony. Nie wiem, jak Wam to pokazać i wytłumaczyć. Chodzi o to, że jeżeli dmuchamy nos, to robimy to o tak. I omijamy kolczyk. On jest wtedy tutaj sobie tak przy brzegu, a dmucham tą częścią. To było bardzo nieprofesjonalne wytłumaczenie, jak dmuchać nos z kolczykiem w nosie. Okej, no to teraz odpowiem na kilka pytań, które zadawaliście mi ostatnio na Instastory. Czy łatwo się zdejmuje i wkłada septum? Wydaje mi się, że początki są dosyć trudne, szczególnie gdy nie wiemy, jak się za to zabrać. Ważne jest, aby mieć silikonowe rękawiczki bardzo dobrze dopasowane do rąk. Wtedy te kolczyki i kuleczki nam się nie ślizgają w dłoniach i znacznie łatwiej jest wymienić taki kolczyk. Ja pamiętam, że na początku o tym nie wiedziałam i długo się z tym męczyłam. No a jak mi się już udało, to z kolei nie mogłam w moim septum zakręcić kuleczki i ciągle mi gdzieś wypadała i się gubiła. Także fajnie jest naprawdę robić to w silikonowych rękawiczkach, bo gdy ja pierwszy raz właśnie w nich zmieniłam moje septum, to poszło mi to milion razy łatwiej i tak się już nauczyłam to septum wymieniać, że na chwilę obecną zajmuje mi to kilka sekund, także wystarczy nabrać trochę wprawy i bez problemu będziecie mogli wymieniać kolczyki, kiedy tylko zechcecie, w kilka sekund. Jak bardzo bolało w skali od 1 do 10? Na początku, bo miałam dwa przekłucia, na początku bolało mnie tak na 4, ale za drugim razem już bolało troszkę bardziej i myślę, że tak 6-7, ale nadal nie sądzę, żeby to było jakoś super bolesne. No i wiadomo też, każdy odczuwa ból indywidualnie, więc to, że ja powiem, że mnie nie bolało, to nie znaczy, że Was to nie zaboli, no bo każdy ma inną odporność na ból. Jak dla mnie takie przekłucie jest spoko. Czujesz, że masz coś w nosie, czy już się przyzwyczaiłaś? Nie, tego totalnie nie czuć. To jest zupełnie tak jak takie małe kolczyki w uszach. Ich też nie czujemy, więc tak jak nie czujemy tych kolczyków w uszach, tak też nie czuć tego kolczyka w nosie. Czy szybko przyzwyczaiłaś się do oddychania nosem z ciałem obcym? To nie ma żadnej różnicy, tego się totalnie nie czuje. To ani troszkę nie wpływa na nasze oddychanie. Tak jak oddychaliśmy wcześniej, tak oddychać będziemy z kolczykiem w nosie. Jaki kolor septum Ci się podoba? Jak widzicie, aktualnie noszę małe złote kółeczko, ale lubię wszystkie kolory. Podobają mi się i srebrne, i czarne, białe, zielone, niebieskie, czerwone, różowe, fioletowe, wszystkie. Zresztą kiedyś nawet pokazywałam Wam takie moje duże zamówienie z Arif, gdzie zamówiłam właśnie mnóstwo różnych kolorowych septum, także ja mam chyba praktycznie każdy możliwy kolor. Gdy jest ktoś chory i ma katar, to zdejmuje się kolczyk, czy co? Nie, kolczyka się nie zdejmuje. Można w nim normalnie oddychać, można normalnie w nim smarkać, także nie przeszkadza on w ogóle i się go nie ściąga. Jaka jest reakcja ludzi na septum i czy akceptują go w szkole? W sumie to nie ma żadnej reakcji. Tak naprawdę w mojej szkole chyba co piąta osoba ma septum, co trzecia jakikolwiek kolczyk na twarzy. Dobra, może przesadziłam, ale ogólnie jest mega, mega dużo osób, także nauczyciele totalnie nie zwracają na to uwagi. W sumie nawet chyba jedna pani od polskiego ma nostrila, czyli kolczyk w płatku ucha, w płatku nosa. Zdejmuje się go na przykład do kąpania lub spania, czy ma się go ciągle? Można go zdejmować? Można go zdejmować, ale ogólnie się go nie zdejmuje. Ja go nigdy nie zdejmuję ani do spania, ani do kąpania. Na pewno na czas gojenia przez pierwsze 2-3 miesiące nie można go wyciągnąć z nosa i to jest też ogólnie przekłucie, które bardzo szybko zarasta, więc raczej nie jest zalecane takie wyciąganie go i pozostawianie samemu sobie. Chyba że chcecie, żeby Wam zarosło. Czy boli jak kichasz? Nie, nie, totalnie nie boli i nie ma to żadnego wpływu na kichanie. Gdzie można kupić fake septum? Ja moje pierwsze fejkowe septum, bo tak, zanim miałam prawdziwe, nosiłam fejki. Pierwsze takie kolczyki zamawiałam na AliExpress, ale nawet tak naprawdę nie wiem, z czego one były. Wiem, że na Arif jest bardzo dużo różnych fejkowych kolczyków. Ja stamtąd mam wszystkie moje prawdziwe, ale fejkowe też mają bardzo fajne. I wydaje mi się, że czasem też sieciówki różne mają. Wiem, że w Claris, nawet nie wiem, jak się to wymawia, tam bardzo często są różne fejkowe septum. Kiedyś widziałam też w takim sklepie jak New Yorker. No ogólnie zdarzają się w takich sklepach.
Ale tam, gdzie zawsze znajdziecie, no to właśnie Arif. Czy po dłuższym czasie noszenia boli? Mam na myśli 1, 2, 3 lata. Nie, to <laughs> znowu powiem to samo, czyli to jest dokładnie tak jak kolczyk w uchu. Kolczyki w uszach mam już nie wiem ile lat i nigdy mnie nie bolały. I tak samo z nosem, to jest zwykłe przekłucie, które nie boli. Zadaliście też kilka pytań takich, które oczekują bardziej fachowej odpowiedzi, więc pomyślałam, że fajniej będzie, jeżeli odpowie na to osoba, która zna się na tym. Także na resztę pytań odpowie Wam Morbid, czyli piercer w studiu Arif. Po jakim czasie można zmienić kolczyk?
Zdecydowanie jestem za tym, aby wymieniać jak najbardziej po zagojeniu. Taki teoretyczny, książkowy czas gojenia septum to jest od 2,5 do 3 miesięcy w teorii. W praktyce czasem jest tak, że może to potrwać trochę dłużej, ale na pewno nie zagoi się krócej niż minimum 2 miesiące.
Ile kosztuje takie septum?
Ceny zazwyczaj zależne są od danego salonu. Najczęściej wahają się w granicach 100-110 zł. U nas jest to 70 wraz z kolczykiem. Dlatego, że Arif jest przede wszystkim znany jako hurtownia i my kolczyki bierzemy bezpośrednio od producenta, dlatego mój pracodawca może sobie pozwolić na takie ceny, a nie inne, bo mamy zakupione kolczyki w zupełnie innych cenach, a studio tatuażu bierze na przykład od nas jako hurtowni kolczyki, więc oni muszą swoją marżę narzucić, żeby jeszcze na tym zarobić.
Czy podczas gojenia można chodzić na basen?
No niekoniecznie.
To właśnie też słyszałam, że...
No niekoniecznie. Nie ma takiej opcji, żebyś nie zachlapała twarzy pływając w basenie. Nawet tą żabką odkrytą i tak gdzieś coś się chlapnie. Jeżeli chodzi o przekłucia w uszach, no to tutaj jest dodatkowy minus w postaci czepka. Czepek gumowy może ściskać helixa waszego. Nie oddycha, uciska, boli, a woda i tak się dostanie.
Czy warto iść do studia na wymianę?
Warto. Uważam, że warto, bo jeżeli ktoś chce podjąć samodzielną próbę po raz pierwszy wymiany takiego kolczyka, może mieć problem z trafieniem w kanał. Jeżeli chodzi o podkówki, czy jeszcze trudniejsze kolczyki typu segment albo segment clicker, te kolczyki są zakończone gwintem. To, jak widać na rysunku, jest ścięte na prosto, to jest ostra krawędź i można sobie tylko poranić ten kanał. Najlepiej, żeby pierwszy raz piercer pomógł w wymianie, wytłumaczy, jak to zrobić, podpowie jakieś tam kruczki techniczne, dzięki którym to w miarę bezboleśnie przejdzie.
Tak, to ja tak przy pierwszym razie miałam straszny problem z kuleczką. Nie mogłam jej odkręcić, a jak już wymieniłam kolczyk, to nie mogłam jej zakręcić. I ja się męczyłam z tym chyba 2 godziny.
Najgorsze jest to, że jeśli robisz to przed lustrem, to te ręce zupełnie inaczej ci idą.
Tak.
Ja pamiętam, pierwszy raz sobie robiłem septum, to ja rękę do twarzy, a w lusterku ona idzie w drugą stronę.
Ja nawet nie wiedziałam...
Mówię, to coś nie tak jest.
Ja nie wiedziałam, w którą stronę w ogóle wtedy się odkręca, więc jakbym przyszła, to pewnie bym się wtedy dowiedziała.
Przeciwnie do wskazówek zegara.
Tak, odkręcać przeciwnie do wskazówek zegara.
A zakręcamy zgodnie.
Zakręcamy zgodnie. Od ilu lat można robić septum?
To też są wewnętrzne danej firmy ustalenia. My mamy tak, że jest to 16 rocznikowo, no.
I za zgodą rodzica wtedy, od 18 już...
Nie no, oczywiście, oczywiście. Wszystko, co jest nieletnie, jest za zgodą rodzica, a w naszym salonie to wręcz nawet w obecności rodzica. Rodzic musi przyjechać tutaj, wypełnia rodzic u nas na miejscu takie oświadczenie. Dziewczyny ze sklepu podbijają naszą pieczątkę, piszą: widziałam rodzica, swoje imię, nazwisko i wtedy nieletni może z takim oświadczeniem podpisanym już przez rodzica i przez nasze dziewczyny ze sklepu, może już samodzielnie nawet przyjechać. Ale rodzic musi być tutaj osobiście.
Masz przebitą chrząstkę czy skórę pod chrząstką? Ja w sumie nawet nie wiem, i chciałam się zapytać.
A w septum?
Tak.
W septum to musiałbym u siebie to zerknąć. Nie mam problemu, ja sobie poradzę. Nie, no jest w miękkim zrobione. Jest jedno jedyne miejsce na przekłucie septum, nazywa się sweet spot. I to zawsze będzie część miękka. Ja przekłuwam chrzęść tylko na indywidualne życzenie. Mamy filmik o heliksie, także zapraszam Was, dziewczyny, do obejrzenia sobie tego filmu. Tam tłumaczę, jak myć głowę, jak czesać włosy, jak się układać do spania, jak czyścić pokażę, jak już zrobimy, a od dzisiaj możecie co najwyżej zacząć, gdyby coś popuchło, okłady albo z sody oczyszczonej, albo z kory.
Lecę na pierwszy ogień.
To jeszcze raz, które ucho?
Prawe.
Dobra.
Żyjesz?
Żyję jeszcze?
<laughs> Moja przerażona. Zaraz twoja kolej.
Uwaga, wpada róż. I jak?
Spoko.
No widzisz. Wkręcam twój diament, brylant.
Jej.
A po amerykańsku będzie blink blink. Proszę.
No.
No, już masz kolczyk. Nice. Okej, tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej odnośnie septum i że spodobał Wam się taki luźny filmik z wypadu do piercera. Jeżeli też chodzi ogólnie o heliksy, to je również pielęgnujemy tak jak septum, czyli przemywamy 3 razy dziennie solą fizjologiczną i nie wyciągamy ich też przez 2-3 miesiące. No i przede wszystkim trzeba uważać, aby włosy nam się w te kolczyki nie wplątywały, także ja je za sekundkę sobie zwiążę, żeby nic mi teraz tutaj nie wpadało. No i ważne jest też, aby nie spać na tych kolczykach, tylko spać na drugiej stronie. Dobra, to by było na tyle. Ja się już z Wami żegnam, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!